Cześć, witajcie ludziska, z tej strony BroouleGames, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka z modyfikacją The Returning. Kontynuuję naszą rozgrywkę i powiem wam szczerze, że poza odcinkiem pochodziłem sobie troszkę po tym Khorinis, aby, znaczy z nadzieją, że znajdę jakieś rośliny. Chodziłem po tym Khorinis jakieś 2 godziny, poważnie wam mówię, może nawet nie, ale na pewno większą godzinę, znaczy dłużej niż godzinę. I szczerze mówiąc trochę się zawiodłem. Zawiodłem się i nie. Zawiodłem się dlatego, że tych mikstur, a raczej tych roślin było naprawdę mało. A zadowolony byłem z tego względu, że znalazłem jakichś niedobitków w postaci goblinów, orków i innych stworzeń. Także troszkę, jak widzicie, doświadczenia sobie wbiliśmy. Byłem też u Gildii Myśliwych oddać questa z tymi orkami. Szczerze mówiąc, to było smutne, bo zabiłem 10 orków i dostałem tylko 100 punktów doświadczenia, czyli bardzo, bardzo mało. Teraz ludziska idę zdobyć najlepszy miecz jednoręczny, jaki możemy znaleźć właśnie w Khorinis, albo jeden z najlepszych, nie wiem. Jest to legendarna broń, którą możemy zdobyć tylko w modyfikacji, także od razu ją sobie weźmiemy. Oczywiście ten miecz jest ładnie strzeżony przez szkieletów i zombiaków, także trzeba naprawdę uważać tutaj, walcząc z tym ścierwem. Ja sobie wezmę tutaj najlepiej... O, ale mi wyrąbał. Dobra, tego już pokonam za pomocą tej broni. Spokojnie. Widzicie, obrażenia są całkiem niezłe. Tylko ładnie było, lepiej by było, gdybyśmy go zablokowali właśnie w ten sposób. Dobra, widzicie, żadnych zombiaków już tam nie robią żadnego problemu. Ale obrażenia mają całkiem, całkiem nieźle, trzeba przyznać. Dobra. Z tego co widziałem, to tych zombiaków i szkieletów jest tu naprawdę sporo. Także trzeba naprawdę uważać. Dobra, zapisujemy grę. Z tym mieczykiem, który teraz zdobędziemy, już pójdziemy sobie do Górniczej Doliny. Dobra, o, jest szkielet, wojownik. Macz! O Jezus! O nie! Dwóch na jednego to jest niesprawiedliwe. Musimy szybko wybić jakąś miksturę, bo to może się dla nas źle skończyć. Gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie. Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie. Patrzcie, gonią mnie jeszcze, co za... Dziadostwo, gonicie mnie? Aha. Aha. O nie! Kurde, zaraz padnę. Uciekamy stąd. I to w trybie now. Run! Cofnij się, ziomek. Nie chcę z tobą walczyć, przepraszam. Przepraszam, przepraszam bardzo. To mnie jeszcze goni, czy nie? Czekajcie.
Dobra, miejmy nadzieję, że już nie. Weźmiemy sobie dwie potki te. Okej. Ile mamy w ogóle many? Czekajcie, sprawdzę. Kurde, 58. Kurde, gdybym miał jeszcze dwa punkty many, to jeszcze dwa strzały mógłbym wyprowadzić z tego skilla. No ale niestety nie da rady. Gdzie ty jesteś, szkielet? Czy on się wrócił? Chyba się wrócił, tak? I właśnie w tej skrzyni, którą właśnie przed chwilą widzieliśmy, tam gdzie znaleźliśmy te dwa szkielety, znajduje się owy właśnie miecz, który chciałbym posiadać. Gdzie jest ten szkielet tej? Bez kitu teraz mówię. Przecież były dwa szkielety tutaj. What the fuck? Okej, nie wiem, co się z nim stało. Dobra, szkoda, że go nie ma, bo wbiłbym więcej doświadczenia, no ale kuźwa. Dobra. O nie. O nie! Tylko nie to. Tam jeszcze mamy wojownika. Znaczy, maga szkieletów. O to mi chodziło dokładnie. Szybko. O fuck. Patrzcie, no rozwalił tego. Co za typ, rozwalił mi szkieleta. Kurde, doświadczenie chciałem mieć. Ty badziewny gnoju. Dobra, idziemy cię zabić. Wow! Wow, dobra, to było słabe. Na szczęście, kochani. Na szczęście mam tutaj zniszczenie ożywieńca skilla, którego kupiłem właśnie u Zurisa. A właśnie dobrze, że to kupiłem, bo jeden skill kosztował 75 sztuk złota tylko, także spoko. Tak się właśnie zastanawiałem, czy kupić, czy nie. I na szczęście kupiłem. Dobra, spróbujemy teraz. O Jezus! Dobra, nie żyje. Świetnie. To jest właśnie nowy skill ludziska, dodany w modyfikacji. Także jeżeli byśmy byli nekromantą, to moglibyśmy korzystać z tego skilla. Ektoplazma. To jest też chyba nowy składnik z modyfikacji, bo nie przypominam sobie, aby był w podstawce czy nawet w dodatku. Zapisujemy grę i lecimy dalej. Czekajcie, tu mam jeszcze jakąś skrzynkę. Zobaczymy, co tutaj jest. Nie ma żadnego szkieleta, także spoko. Jakaś mikstura. O Jezus. Lewo, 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 prawo, prawo, lewo. Dobra, prosta skrzynia. Ale szczerze mówiąc, niczego tutaj nie było. Idziemy dalej. Ja sobie tą jaskinię całą przeszukam, bo wiem, że tutaj będą jeszcze... Że ta jaskinia jest dosyć długa i na pewno znajdziemy pełno potworków, które będzie można zabić i wbić doświadczenie. Tam już nikt nie goni chyba, co? O, tu mamy szkieleta kolejnego. Dobra, on mnie nie widzi, także... O, mamy kamienną tablicę. Co to jest za kamienna tablica, proszę państwa?
Kamienna tablica życia. Dobra, kolejne życie mamy. Ile już punktów? 489. Prawo, lewo, prawo. Czekajcie. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo. Okej, ludziska, mamy właśnie ten miecz. Krzyż przeznaczenia. Jak widzicie, zasięg działania 90, czyli 30 więcej od tego mojego, od tej mojej buławy. 135 punktów obrażeń, czyli 15 więcej. I wymagana siła 105, czyli 15 więcej od tej buławy. Na szczęście mam sporo siły, więc spokojnie sobie udźwignę ten mieczyk. Ale na szczęście, znaczy na szczęście, na razie tej broni nie zmieniamy, dlatego że tutaj mamy do czynienia ze szkieletami. A jak wiadomo, szkielety padają za pomocą broni obuchowych. Także wstrzymamy się na razie. Dobra. Kurde, gdybym miał więcej inteligencji, to na strzał by padł ten gnojek. O kurde. Tylko żebym teraz nie zginął. Wiecie co, zapiszę sobie lepiej grę, bo nie chciałbym teraz, kurde, zginąć jak jakiś noob. Ten zombie mnie denerwuje, kuźwa, on jest... Przeszkadza mi. No dalej, atakuj mnie, ziomek. Kurde, zaraz zginę. O nie, umarłem, świetnie. Po prostu cudownie. Zapisujemy grę. Znaczy wczytujemy grę. I spróbujemy jeszcze raz naszych sił tutaj. Tym razem postaramy się, aby wróciły się te stworzenia głupie. Run! Many niestety nie mam. Kurde. 24 punkty. Dobra, ten mnie goni tutaj. O, chodź. No ładnie dostał. No dalej, kurde, zaraz ten zombie cię prześcignie. Dobra, umarł, świetnie. Teraz możemy spokojnie zabić tego zombiaczka. Kurde, on się cofa do tyłu. No i świetnie, dobra, 180 punktów doświadczenia. Ile brakuje mi do kolejnego poziomu, ludziska? 4000 tam z kawałkiem, także jeszcze w Khorinis powinniśmy wbić 23 poziom. Także świetnie. Dobra, czekajcie, poczekamy, znaczy wypijemy sobie miksturkę. O, tą miksturę. Zapisujemy grę i lecimy dalej. Ta jaskinia jest dosyć długa, także spokojnie jeszcze tutaj na pewno spotkamy. O, a ty co tutaj robisz? What the fuck? Co on tutaj robi, kuźwa? Ten głupi szkielet. Ja pierdyle.
Nie wiem skąd on się tutaj pojawił, naprawdę, nie mam zielonego pojęcia. Tak, wypieprzaj mi stąd. Dobra, łykniemy miksturkę i postaramy się go zabić teraz. Chodź, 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 brzydalu. Giń! Jeszcze nie zginął! What the fuck? Dobra. O, udało się. Dobra, 225 doświadczenia za to dostajemy. Świetnie. Niestety z kolejnej mikstury będziemy musieli skorzystać. Już kurde z mikstury many nie korzystam, bo sporo tych mikstur straciłem. Mam to gdzieś. Sporo doświadczenia właśnie w tej jaskini samej wbiliśmy. To jest naprawdę bardzo, bardzo bardzo dobry deal, że tak powiem, że tutaj wbiliśmy. Dostaliśmy dobry mieczyk i sporo doświadczenia. Tutaj coś mamy. Rdest polny, super. Rdest polny przyda się do tworzenia mikstur. Super. Dobra, pójdziemy teraz tutaj i tam mamy, proszę ja was. Czekajcie. Czy będzie kolejny szkielecik? Uuu, ta jaskinia jest naprawdę gigantyczna. Ile mam many? 30, czyli jeszcze na jednego tutaj skilla styknie. A, mamy zombiaka. Dobra. Tego spokojnie zabiję za pomocą mojego oręża, ale wiecie co? Weźmiemy sobie ten mieczek, zobaczymy jakie dipsy będą za pomocą tego miecza. Czekajcie, tylko niech kryt wejdzie. Ho, ho, to są obrażenia ludziska, widzieliście to? To jest to. Na pewno jeszcze szkielety będą, wiecie co? Wezmę sobie znowuż tą broń obuchową. Okej, tu niczego nie ma, niestety. Dobra, jeszcze tylko jeden korytarz został nam do przeszukania i ludziska polecimy sobie do klasztoru. Tam mamy też questy do wykonania. Super, pustka, świetnie. Kolejny tutaj, kolejna skrzynia, zobaczymy coś w środku. Wiem jeszcze, że w Khorinis... Kurde. Lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo. Świetnie. Co mamy w środku? Jakieś pierdoły tylko, dobra. Ale wracając do mojego tutaj tematu, wiem jeszcze, że obok Khorinis znajduje się, a raczej obok tej plaży, gdzie był skip, znajduje się pewna wieża. A obok tej wieży będziemy mieli do czynienia z kolejnym bossem. Jest to boss jaszczurów ognistych. Oczywiście tego jaszczurka też sobie zabijemy w którymś tam odcinku. A szczerze mówiąc nie wiem w którym, bo w tym Khorinisie jeszcze mamy tyle rzeczy do zrobienia, że tak naprawdę nie wiem, za co mam się najpierw zabrać. Także będziemy musieli naprawdę tutaj, jakby to powiedzieć, przemyśleć te odcinki, co w którym odcinku będziemy robić. Znaczy ja będę musiał to zrobić, a nie wy.
Pełno przeklętych mieczorów jest. Ciekawe po co to. W ogóle ten przeklęty miecz, tego miecza nie możemy podnieść, bo brakuje nam... Znaczy, żeby go udźwignąć, potrzebujemy chyba 310 siły. Także no trochę nam brakuje. On jest naprawdę słaby, ten mieczyk. Także podziękuję bardzo. Dobra, wiecie co, ludziska? Założę sobie już nasz mieczyk. Świetnie. On jest naprawdę kozacki. Fajnie wygląda. Dobra. On mi trochę przypomina miecz z Morrowinda. Nie pamiętam, jak się nazywał ten mieczyk, ale jest bardzo, bardzo podobny. Dobra, ludziska, lecimy teraz, jak już mówiłem, do klasztoru. Do klasztoru, aby kupić wino i aby zdobyć <laughs> książkę dla opiekunów. Oczywiście jest to kolejne wyzwanie, kolejna próba raczej. Kurde, skorzystałbym z jakiegoś zębatego ziela. Czas trwania 15 sekund niestety, żadnej mikstury szybkości nie mam. O, wiecie co, ludziska, wiem już, o co chodzi z tą miksturą orkową. Musimy to oddać temu alchemikowi z Khorinis, z górnego miasta. Ja sobie tam pójdę w którymś tam odcinku. Dobra, idziemy stąd. Kurde, jeszcze będziemy musieli się nauczyć, jak tworzyć mikstury szybkości. Bo oczywiście nie opłaca się tego tak wpierdzielać, bo dostajemy tylko 15 na 15 sekund speeda. A gdy wyuczymy się ważenia tych mikstur, to już mamy to na 5 minut. Także no... Nie worth. A czekajcie, co to jest? Czemu ja mojego łuku nie mam założonego? Co? O co chodzi? Okej. Dobra, lecimy do klasztoru. Dobra, zrobimy tak, ludziska. Pójdziemy do klasztoru, weźmiemy te dwa questy. Czekajcie, ludziska, znowu. Okej, ludziska, już jestem z powrotem, musiałem na chwilkę drzwi zamknąć. Ale wracając, pójdziemy najpierw do klasztoru. Weźmiemy, kupimy wino, weźmiemy tą książkę dla opiekunów. Pójdę do Khorinis, wezmę, oddam tą orkową miksturkę i wykonamy tam parę questów. To jest taki... O, wiem, jeszcze może zabijemy tego ognistego jaszczura w tym odcinku. Chodzi mi oczywiście o tego bossa. Chociaż obok tego bossa będą też zwykłe jaszczury, te ogniste, także spoko.
Nic mnie już nie dziwi.
Czemu nie? Mamy już tutaj...
Co on wie o słowie?
O, wiem jeszcze, co zrobimy, zapomniałem. Pójdziemy sobie jeszcze do Zurisa, znaczy nie do Zurisa, do Konstantina i nauczymy się, jak tworzyć esencję many. Tak, będzie nas to kosztować niestety 300 sztuk złota chyba. Nie wiem, jak ja te pieniądze zdobędę, nie mam zielonego pojęcia. Jeszcze 500 będę musiał wydać u Goraxa. Także... Ale dobra, to będzie taka szybka akcja.
Kurde, szkoda, że po drodze tutaj nie spotkamy żadnych potworków. Kurde, trochę urozmaiciłoby to naszą drogę, która jest nudna, bo niczego tutaj już nie ma, wszystko powybijałem. Chociaż w tym lesie za farmą Akila można znaleźć sporo ciekawych rzeczy i stworzeń. Ale ten las jest taki duży, że się w nim pogubić można spokojnie, przynajmniej ja. O, może się jeszcze pomodlimy. Dobra. Pomódl się, świetnie. Okej. W ogóle ty, miałem 11 tutaj punktów wiary u Innosa, teraz kurde miałem, gdy byłem w Jarkendarze, miałem minus 7, masakra. Nie wiem, jak tutaj odpowiednio powinno się wbijać wiarę u jednego z bogów. O, może jeszcze sobie pójdziemy do tego maga tutaj, zobaczymy, może on coś ciekawego ma. Coś, co będzie można kupić.
Ej, ty!
Pohandlujmy. Co ty masz, ziomek? <laughs> Pełno mikstur leczniczych. I w sumie niczego ciekawego nie masz. Mogę ci coś sprzedać? Lekka orkowa kusza. Dziękuję bardzo. Sprzedamy to, czemu nie? Magiczny łuk. To jest łuk... Obrażenia zależne od inteligencji. Kuźwa. To jest chyba łuk, który trzeba oddać jednemu z myśliwych, tak mi się wydaje.
Pokaż.
Dobra, ja oczywiście tego nie sprzedam. Tu jeszcze mamy magiczną kuszę, łuk bojowy, łuk bukowy, przepraszam. Zostawimy go sobie. Łuk wierzbowy. Sprzedamy. Krótki łuk sprzedamy. Co tu jeszcze mogę ci sprzedać, ziomek? O, srebrne pierścienie. Okej, dobra, mamy odpowiednią ilość hajsu, także możemy stąd wyjść. I lecimy do Goraxa prosto. Dobra, wiecie co? Łyknę sobie lepiej te zębate ziele, bo zanim tam dojdę, to sporo czasu minie. Dobra. Lecimy. I zanim pójdę tutaj do Górniczej Doliny, to jeszcze naprawdę sporo odcinków mi zajmie w tym Khorinis. Znaczy może nie sporo, ale jeszcze troszeczkę. Dlatego spójrzcie, ile mamy questów do wykonania. No spójrzcie kuźwa na to, masakra. Dużo. Oczywiście najpierw te questy wykonamy, przynajmniej większość, a dopiero później ruszymy do Khorini, do Górniczej Doliny. W ogóle jest, jak mamy tego questa łuk Bospera, to ja ten łuk Bospera kuźwa sprzedałem. Nie wiem gdzie, ale go sprzedałem i nie mam go kuźwa, a ja mu tego łuku nie oddałem. Masakra. Nie wiem, co ja odwaliłem. Dobra, tutaj mamy Goraxa. Zanim tutaj ponegocjujemy, to zapiszemy lepiej grę.
Przysłała mnie Luther. Muszę kupić świeżą partię klasztornego wina. Wino jest gotowe do wysyłania, a teraz trzeba jeszcze tylko ustalić, ile wielomożny Lutero zechce nam zapłacić. Myślę, że 600 złotych monet w zupełności wystarczy. Coś tam mówił? Wzrost, spadek ceny o 10%. 540. Sprawdź nastrój Goraxa. Zadowolony. 10%. Normalny. Spadek ceny o 10. Sprawdź nastrój Goraxa. Poniżej normy. Dobra, chyba teraz... Dobra, zapłacimy mu. Wspaniale, oto pieniądze za wino. To dobry interes. Proszę, weź to. 25 butelek wina i moje życzenia dla Lutero. A teraz żałuję, ale muszę wracać do swoich codziennych obowiązków. Niech Innos będzie z tobą. Dobra, panie przyjacielu, ale zanim tutaj się pożegnamy, to jeszcze zobaczymy, co ty tutaj masz. Eliksir ochrony przed ogniem, to mnie akurat nie interesuje. No i ma pełno tutaj mikstur leczniczych, ale niestety nie mam pieniędzy. Jestem biednym tutaj, biednym tutaj bezimiennym. Na razie sobie nie poradzimy. Znaczy, na razie nie kupimy niczego. Ale teraz weźmiemy sobie tutaj księgę. Księgę, która znajduje się na dole. Tam, gdzie znajdował się dwór Irdorat w 5. rozdziale. Będziemy musieli użyć mikstury, niestety. Znaczy, zębatego ziela.
Nie wolno.
Dobra, spokojnie. Dobra. Mikstura szybkości ludziska. Szybko, a czy zębate ziele. Gdzie to jest? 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 Tutaj. Zapiszemy grę szybko. I wydupiamy, kochani. Co jest? Nie mogę tam wejść? What the fuck? O Jezus, on mnie już atakuje! Oh shit, umarłem. Ale kuźwa, dlaczego mi tutaj przerywało? What the fuck? W podstawce mogę się normalnie wbijać, a tutaj mnie po prostu cofa do tyłu, nie wiedząc czemu. A zrobiłem tutaj klasyczny tutaj sposób. O, dobra, chyba jednak nie zadziała. Co za główinko. O nie, już mnie zaatakuje, już mnie atakuje! Dobra. Teraz możemy wziąć zębate ziele i uciekamy. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Teraz mnie raczej nie zatrzyma, nie zagada do mnie, gdy chce mnie teraz zabić.
Teraz gdzie jest ta mikstura? A raczej ta książka? Dobra, spotkamy się, super. Bardziej się z tego cieszę. Jest, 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 jest! Oła! Umrę, umrę, jak lamus! Nie! O kurde, on do mnie biegnie. O, fuck. Szybko, szybko, zębate ziele, zębate ziele w dłoni, lecimy stąd, uciekamy, spieprzamy normalnie. Fuck. Dobra, udało się. Misja została wykonana, można powiedzieć. Dwie misje wykonaliśmy. Także możemy czym prędzej spieprzać do... Kurde, nie tutaj. Do Lutero oraz do Morusa. To jest właśnie jeden z opiekunów. Z tego co czytałem, to później... Oho, spokojnie. Z tego co czytałem, to <laughs> później próby kolejne od opiekunów będziemy mieli w Górniczej Dolinie. Ale zanim to nastąpi, to sporo odcinków potrwa, nim dojdziemy do tej Górniczej Doliny. Ile mam do kolejnego poziomu brakuje? 4000 niecałe. Dobra, kolejny poziom jest tuż, tuż, można powiedzieć. Tu jeszcze mam jakieś rośliny, widzę. Ogniste pokrzywy, super. Z tego można robić manę. Dobra, lecimy teraz do Khorinis i bierzemy, idziemy do Sagittariusa, nie pamiętam jak się nazywa ten typek, ten alchemik z górnego miasta. Oraz do Konstantina wyuczyć się, jak tworzyć esencję many. Dobra, zjem sobie trochę tego zębatego ziela, bo chcę czym prędzej udać się do tego Khorinis. Ile już odcinek trwa? Czekajcie, sprawdzę. Odcinek trwa za jakieś pół godziny, czyli całkiem sporo. Nie, 25 minut. Coś takiego. Także w tym odcinku, w tym momencie powinno być jakieś cięcie, tak mi się wydaje.